Dlatego witam wicestarostę powiatu kępińskiego, panią z naszej gminy, panią Renatę Ciemny. Witam pana wójta naszej gminy, jak już mówiłem, gospodarza, pana Grzegorza Hadzika. Witam wiceprzewodniczącą Rady Powiatu Kępińskiego, panią Renatę Gość. Witam radnego Rady Gminy, czy, yy, przepraszam, radnego Powiatu Kępińskiego, Tomasza Gatnera tam siedzi, widzę go, widziałem go tu już szybciej, ale witam przewodniczącego Rady Gminy Zdzisława Mikołajczyka. Witam komendanta powiatowego policji, nadkomisarza Tomasza Mrozińskiego. Witam kierownika posterunku w Trzcinicy, aspiranta sztabowego Marcina Żółwińskiego. Witam księża kanonika Grzegorza Mitułę, proboszcza naszej parafii. Witam przewodniczących organizacji i stowarzyszeń. Witam prezesów O S P i prezesów honorowych. Witam prezesów klubów sportowych. Witam lekarzy rodzinnych. Witam lekarzy weterynarii. Witam Państwa z mediów. Witam wszystkich gości, mieszkańców naszej wioski. Tutaj widziałem najstarszego naszego mieszkańca, pana Franciszka Skibę. Także też duże brawa dla niego.
A bośmy do was przybyli ten kawał drogi. Wszystkośmy już zeżerli, do gościny chodzimy, do otwartej już bramy, nikt nam pracy nie zbroni. Do otwartej już bramy, nikt nam pracy nie zbroni. Chociaż płyną kościoła, już gromadka wesoła, piosenkę se śpiewała i pszeniczkę zbierała. Piosenkę se śpiewała i pszeniczkę zbierała. Podniesiemy plon, gospodarzom plon, aby dobrze plonowało, po korcy stopy dało. Podniesiemy plon, gospodarzom plon. Gospodarze wyjrzą na pole, nie bieli się już pszeniczka, przytuli o ziemieniczka, wszystko w stodole, wszystko w stodole.
Na szczęście, na zdrowie, na caluśki roczek, żeby wam się szczęściło, co zagon, co kroczek. Żeby wam się szczęściło, darzyło, żeby nie ubyło, ale przybyło. W stodole, w oborze, w chałupie i na dworze. I wszędzie tam, gdzie sobie tego życzycie.
Przyszliśmy tu do was po swą obietnicę. Gospodarzu, tłustego barana, bośmy se posiedli na ciemiu kolana. Sami gospodarzu, tłustego indyka, żeby nam tu grała wesoła muzyka. Sami gospodarzu, te dwie tłuste świnki, żeby się udały te wasze dożynki. Nie szumi zboże w polu, choćby wiatry wiały, teraz naszych dziwnych wiatrów to ci zaszumiały. Zagon pusty ani kosa, pole już w stodole, ale za to jazda picia pełno dziś na stole. Już nie tańczą trawie w polu i kosa nie brzęczy, teraz sobie przy muzyce potańcują żeńcy. Kończymy piękny obrzęd dożynkowy, pełen tradycji polskiej narodowej. Hejże druhny, hejże ha, zatańczymy oberka. Hejże druhny, hejże ha, zatańczymy oberka. A to już smutne, spogląda dookoła, nadchodzi jesień, beztroska wesoła. Hejże druhny, hejże.
Ha, zatańczymy oberka. Hejże druhny, hejże, ha, zatańczymy oberka. Ręce, zatoczymy koło, bo każdy, każdy bawi się wesoło. Hejże druhny, hejże, ha, zatańczymy oberka. Hejże druhny, hejże, ha, zatańczymy oberka. Zagrajcie nam oberka, niechaj cały świat zobaczy, jak to młodzież ze starszymi na dożynkach dzisiaj tańczy. Oj, zagrajcie nam oberka, niechaj cały świat zobaczy, jak to młodzież ze starszymi na dożynkach dzisiaj tańczy.
I jak zaśpiewali, to tak.
Zapraszam Panią tańca.
Zapraszam do tańca.
Ania!
Improwizacja,
Dziękuję bardzo za panie.
Wesoło!
No.